Witam serdecznie wszystkich fanów wszechstylowej walki wręcz. Przed nami gala numerowana U F C dwieście siedemdziesiąt dwa Covington versus Masvidal. Na wstępie wyrazy współczucia dla Ukraińców. To, co się dzieje tuż za naszą granicą, wojna, straszliwe rzeczy. Nie jest to kanał polityczny i miejsce do debaty na te tematy, ale państwo polskie zaangażowało się w pomoc. Ja również apeluję o pomoc Ukraińcom uciekającym przed wojną. Można pomagać osobiście, można się zgłaszać do zbiórek, kontaktować w tej sprawie z samorządami lokalnymi. W świecie sportu widać, że ruszyły sankcje na Rosję, szczególnie w drużynowych. W sportach indywidualnych jest to mniej widoczne. Wiem, że rosyjscy sportowcy w większości nie popierają tego, co się dzieje na Ukrainie, ale zawieszenia, przynajmniej do zakończenia działań wojennych, uważam za zasadne. W M M A póki co są to, e, pojedyncze przypadki, w U F C żadnych, e, takich akcji nie ma. Rozumiem, jeśli ktoś zechce zbojkotować te wydarzenia. Ja się streszczę przy omawianiu pojedynków rosyjskich zawodników. Na tej gali są dwa takie starcia. Myślę, że dojdą one do skutku, chociaż w polskiej telewizji ich nie zobaczymy. Tak czy tak, bo są na karcie wstępnej. Przechodząc już do wydarzenia, mamy trzynaście walk. W walce wieczoru gali numerowanej nie ma starcia o pas. Nieczęsto się to z-, zdarza, ale mówi to o wymiarze popularności i zaciekawieniem publiki, jakie wzbudza starcie byłych przyjaciół, teraz, y, rywali Colby'ego Covingtona i Jorge Masvidala. Przejdę do omówienia walk. W kategorii półciężkiej Michał Oleksiejczuk zmierzy się z Dustinem Jacoby. Polak stoczył już dla U F C siedem walk. W debiucie pokonał Khalila Rountree, jednak walka zakończyła się jako no contest ze względu na to, że nie przeszedł, e, testów antydopingowych i Michał był zawieszony. Wrócił, e, trochę ponad rok później i od tego czasu już nie ma kłopotów z U S A D ą. Wygrał dwie walki, przegrał dwie walki i wygrał ponownie dwie walki. Trzykrotnie nokautował rywali, raz wygrał przez decyzję, e, dwukrotnie był poddawany przez Ovince'a Saint Preux i Jimmy'ego Cruta. Jego rywal Dustin Jacoby, e, to Amerykanin, który miał krótki epizod w U F C dawno w swojej karierze, potem przeszedł na kickboxing i jakiś czas temu wrócił do U F C. I ewidentnie widać, że doświadczenie zebrane w walkach z czołówką kickbokserską w organizacji Glory bardzo mu pomaga teraz w U F C. W ostatnich pięciu walkach ma cztery wygrane i jeden remis. Wygrywał z Justinem Ledetem, Maximem Grishinem, Darrenem Stewartem i Johnem Allanem, natomiast zremisował z Ionem Cutelabą.
Dustin myślę, że będzie trudnym rywalem dla Michała. To zawodnik, który w stójce nie szuka skończenia i potrafi wypunktować na dystansie trzech rund rywala. Michał to jest uderzacz, który wygrywa zazwyczaj swoje walki przez presję w tej płaszczyźnie. Wydaje mi się, że walka może wyglądać podobnie do tego, co Michał prezentował przeciwko Modestasowi Bukauskasowi, tylko że Jacoby jest zawodnikiem mocniejszym i lepszym technicznie od Litwina. Korzystając z przewagi wzrostu i zasięgu może kontrować Polaka. Nie skreślam szans Michała, ale wydaje mi się, że bukmacherzy słusznie tutaj faworyzują Amerykanina. Ja również postawię tu na wygraną przez decyzję Dustina Jacobiego. Całkiem interesujące starcie w kategorii lekkiej. Debiut w tej wadze Ludowita Kleina w U F C. Słowak podejmie Amerykanina Devonte Smitha. Obaj nie mają jakichś większych nazwisk na rozkładzie. Devonte Smith znokautował Juliana Erosa w debiucie w U F C. Ma bilans trzech wygranych, dwóch porażek w tej organizacji. Dla Kleina no jest to wygrana z Shane'em Youngiem w debiucie w U F C. Kolejne dwie walki tej organizacji przegrywał przez decyzję z Mike'em Trizano i został poddany w trzeciej rundzie przez Nate'a Landwehra. Obaj zawodnicy zdecydowanie preferują walkę w stójce. Co prawda Słowak ma sporo wygranych przez poddania, ale to było na początku kariery. W ostatnim czasie głównie wygrywa walki przez nokauty. Co ciekawe, jego trzy ostatnie wygrany były wygranymi przez nokaut po wysokim kopnięciu. Devonte Smith większość wygranych notował przez nokauty szybko w pierwszej rundzie. Można tutaj kwestionować jego kondycję, chociaż Słowak też miewał problemy z presją rywali w późniejszych rundach. Może to nie będzie miało takiego znaczenia. Biorąc pod uwagę umiejętności zawodników, bardzo prawdopodobne jest tutaj wygrana jednego bądź drugiego przez nokaut. Faworyzowany jest tu Amerykanin, który jest bardziej przyzwyczajony do walk w kategorii lekkiej. Do tego ma przewagę zasięgu, ale ja myślę, że po dwóch porażkach Ludowit wyjdzie bardzo zmotywowany do tej walki i będzie to wyrównane starcie. I postawię tutaj na wygraną przez decyzję sędziowską zawodnika ze Słowacji. Tim Elliott kontra Tagir Ulanbekow w kategorii muszej. Najprawdopodobniej Tagir wygra to przez decyzję z przeleżenie z pozycji górnej, broniąc pod, prób poddań Elliotta. Ale ja postawię tutaj na wygraną Amerykanina, że uda mu się coś wyciągnąć i wygra to przez poddanie. W kategorii koguciej Umar Nurmagomedov kontra Brian Kelleher. Sytuacja podobna do tego, co mówiłem przed walką Briana Kellehera z Saidyokubem Kakhramonovem, która ostatecznie nie doszła do skutku. Umar wygrał z Kakhramonovem. Brian ma nokautujący cios i dobrą gilotynę, ale nie sądzę, żeby złapał w gilotynę Umara Nurmagomedowa i go poddał. Cios, kto wie, może mu wejdzie, ale tutaj też bym się na to nie nastawiał.
Typuję wygraną Nurmagomedowa najprawdopodobniej przez decyzję sędziowską. W kategorii muszej kobiet zmierzą się Maryna Moroz i Maria Agapowa. Ukrainka Moroz walczy w U F C dłużej od Agapowej, która stoczyła dopiero trzy pojedynki w ramach światowego giganta M M A. Dwie wygrała, jedną przegrała. Wygrywała przez poddanie z duszeniem zza pleców z Hanną Cifers i Sabiną Mazo. Pokonała ją Shana Dobson przez ground and pound w drugiej rundzie. Moroz w kategorii muszej walczy dopiero po raz trzeci. Wcześniej w U F C zaczynała w kategorii słomkowej. W tej kategorii wagowej trzykrotnie wygrywała, trzykrotnie przegrywała. Po porażkach przez decyzję z Carlą Esparzą i Angelą Hill zmieniła kategorię wagową na muszą i w tej nowej kategorii wagowej radzi sobie bardzo dobrze. Wygrała dwie walki przez decyzję z Sabiną Mazo i Majrą Bueno Silvą. Obie zawodniczki są przekrojowe, mają po pięć poddań w swoich bilansach. Maryna wszystkie pięć notowała przez balachę, dźwignię na rękę. Agapowa natomiast ma więcej duszeń zza pleców, ale też ma jedną balachę na koncie. Mają podobne warunki fizyczne. Ogólnie na papierze wygląda to na wyrównane starcie. Myślę, że starcie zakończy się na kartach punktowych. Wydaje mi się, że Ukrainka ma tutaj przewagę, jeśli chodzi o walkę w stójce. O ile nie da się zdominować zapaśniczo, to myślę, że ona sięgnie w tej walce po zwycięstwo. W kategorii półciężkiej zmierzył się Nick Negumereanu z Kennedym Nzechukwu. Nigeryjczyk trafił do U F C przez program Contender w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie pokonał przez nokaut po wysokim kopnięciu i ciosach Denisa Bryanta. W oktagonie U F C pojawił się pięciokrotnie, trzy walki wygrał, dwie przegrał. W debiucie przegrał przez poddanie z Paulem Craigiem i w ostatniej walce został znokautowany łokciami przez Koreańczyka Daun Junga. Wygrane notował natomiast przez decyzję z Darko Stosiciem i nokautował w drugiej rundzie Carlosa Ulberga i w trzeciej rundzie Danilo Marqueza. Jego rywal Rumun Nick Negumereanu ma trzy walki w oktagonie U F C. W debiucie przegrał przez decyzję z Saparbegiem Safarowem. Później wygrał niejednogłośnie przez decyzję sędziowską z Aleksą Kamurem i w ostatniej walce znokautował w pierwszej rundzie Ike Villanuevę. Rumun ma na koncie siedem nokautów i trzy wygrania przez poddanie. Nigeryjczyk natomiast sześć walk wygrywał przez nokaut, a trzy przez decyzję. Z tego wynika, że mamy tutaj dwóch zawodników, którzy mają predyspozycję do nokautowania rywali i głównie na tym się skupiają w swoich walkach. Kennedy przystępuje do tej walki po dotkliwej porażce z listopada zeszłego roku. We wcześniejszych walkach Nigeryjczyk pokazywał bardzo dobrą odporność na ciosy.
No ale w walce z Koreańczykiem chowanie się za gardą nie przyniosło zbytnich efektów, kiedy w skróconym dystansie przeciwnik zaczął okładać go łokciami. Myślę, że weźmie na to poprawkę i takiej sytuacji nie zobaczymy w walce z Rumunem. Nika nie uważam za w pełni sprawdzonego zawodnika. Tutaj Kennedy Nzechukwu mierzył się w moim odczuciu z dużo mocniejszymi rywalami w U F C. Myślę, że Nigeryjczyk tym razem nie da się znokautować, a walka może skończyć się na kartach punktowych. Postawię tutaj na wygraną Kennedy'ego Nzechukwu przez decyzję sędziowską. W kategorii słomkowej kobiet zmierzą się Marina Rodriguez i Xiaonan Yan. Brazylijka jest jedną z najlepszych strikerek w tej kategorii wagowej. Głównie to rywalki, które były w stanie ją obalać i kontrolować w parterze, sprawiały jej największe problemy. Ale przegrała w U F C tylko z Carlą Esparzą przez niejednogłośną decyzję i dwukrotnie remisowała w debiucie z Randą Markos, a później z Cynthią Calvillo, która przestrzeliła wagę i w trzeciej rundzie wygrała właśnie dzięki zapasom. Natomiast Marina ma wygrane nad tak mocnymi zawodnicz-, zawodniczkami jak Tecia Torres, znokautowała Amandę Ribas, wygrała przez decyzję z Michelle Waterson, no i w ostatniej walce pokonała Mackenzie Dern. Tutaj trzeba zaznaczyć, że Dern to najlepsza zawodniczka jiu-jitsu w całej kategorii, mistrzyni świata, czarny pas. Marina wylądowała z nią w parterze i nie dała się poddać, mimo że spędziły tam kilka minut. Z Xiaonan Yan raczej tego parteru tak dużo nie będzie. Chinka też preferuje walkę w stójce. Xiaonan ostatnią walkę miała w maju zeszłego roku. Jej serię sześciu wygranych w U F C przerwała Carla Esparza, która pokonała ją przez T K O w parterze w drugiej rundzie. Chinka została złapana wtedy w krucyfiks. Chinka może pochwalić się zwycięstwami z Angelą Hill, Karoliną Kowalkiewicz i Claudią Gadelhą, które pokonywała przez decyzje sędziowskie. Myślę, że polscy fani najlepiej mogą kojarzyć Chinkę z tej walki z Karoliną, której zadała Kowalkiewicz poważną kontuzję oka, tam przez złamanie kości oczodołu. Tutaj myślę, że z Mariną Rodriguez nie udaje się zadać takich obrażeń. Myślę, że Brazylijka jest po prostu lepsza technicznie w stójce. Postawię tutaj na wygraną Rodriguez przez decyzję sędziowską i sądzę, że niedługo będzie brana pod uwagę jako kolejna pretendentka do pasa mistrzowskiego kategorii słomkowej. Jalin Turner kontra Jamie Mullarkey w kategorii lekkiej. Mamy tutaj pojedynek dwóch zawodników o bardzo dobrych warunkach fizycznych jak na kategorię lekką. Obaj prawdopodobnie mogliby występować w kategorii półśredniej.
są dużymi lekkimi. Właściwie to Turner w tej kategorii półśredniej już walczył. W debiucie w U F C przegrał z Vicente Luque. Został znokautowany przez Brazylijczyka w pierwszej rundzie. Z perspektywy czasu ta porażka nie wygląda tak źle, skoro Luque jest jednym z najlepszych zawodników kategorii półśredniej. Natomiast druga porażka Turnera w U F C to jest przegrana przez decyzję z Mattem Frevolą. Poza tym czterokrotnie wygrywał, dwukrotnie przez nokaut z Kalanem Porterem i Joshuą Culibao i ostatnie dwie walki przez poddanie duszeniem zza pleców z Brockiem Weaverem i Uroszem Mediciem. Australijczyk Mullarkey natomiast ma cztery walki w oktagonie. Pierwsze dwie przegrał przez decyzję z Bradem Riddellem i Faresem Ziamem, a kolejne dwie wygrywał przez nokaut. Pokonywał tak w pierwszej rundzie Kamę Worthy'ego i w drugiej rundzie w ostatniej walce Devonte Smitha. Jamie ma mocne zapasy, dobrą stójkę, dziesięciokrotnie wygrywał przez nokaut, cztery razy poddawał rywali, jedna decyzja na koncie. U Jalina wygląda to trochę podobnie, osiem wygranych przez nokauty, trzy poddania. Obaj zawodnicy, czyli wszechstronni. Tylko jeśli chodzi o parter, to Turner jest bardziej zawodnikiem jiu-jitsu, Mullarkey tak zapaśnikiem, grapplerem. Australijczyk jest twardym zawodnikiem, którego trudno znokautować, chociaż jeszcze przed U F C dwukrotnie był nokautowany, w tym przez obecnego mistrza kategorii piórkowej Alexa Volkanovskiego. No ale to było właśnie w kategorii niżej piórkowej i uważam, że już tutaj zbijanie do tej kategorii mogło się źle odbić na odporności na ciosy Jamiego Mullarkey. Sądzę, że z Turnerem zastosuje dużą presję, może próbować sprowadzeń. Tam Amerykanin może próbować poddać Mullarkeya, ale nie sądzę, żeby mu się to udało. Postawię na to, że Mullarkey rozbije Turnera i wygra tę walkę przez nokaut techniczny. W kategorii ciężkiej zmierzą się Sergiej Spivak i Greg Hardy. Obaj zawodnicy są dużymi zawodnikami kategorii ciężkiej, chociaż Spivakowi często zdarzało się wnosić sporo mniej od limitu kategorii, około stu dziesięciu kilogramów. Greg Hardy natomiast zazwyczaj był w tym górnym limicie, blisko tych stu dwudziestu kilogramów. Głównym atutem Hardy'ego właśnie jest ta fizyczność, silny cios w stójce i ten jego atletyzm, ale miewa kłopoty z kondycją. Do tego w dwóch ostatnich walkach został znokautowany przez Marcina Tyburę przez ground and pound w drugiej rundzie, a Tai Tuivasa znokautował go czysto w stójce w pierwszej rundzie w lipcu zeszłego roku. Sergiej Spivak, no on jest tutaj zawodnikiem, który stylem walki bardziej przypomina Marcina niż Taja. Urodzony na Ukrainie reprezentant Mołdawii, ma bardzo solidne zapasy. Zazwyczaj w swoich walkach stara się przenieść walkę do parteru i tam uderzać lub próbować poddań. To jest ta baza w stylu sambo. Co prawda ostatnią walkę przegrał z Tomem Aspinallem, który znokautował go łokciami w parterze w pierwszej rundzie, ale ma chociażby wygrane przez decyzję z Aleksejem Olejnikiem, z Carlosem Felipe. Poddawał też Taja Tuivasę.
Myślę, że przewaga Sergieja, jeśli chodzi o umiejętności, będzie znacząca. Greg Hardy przed U F C trenował futbol amerykański. Jego doświadczenie w sportach walki nie jest duże. Co prawda ma ten mocny cios, jak trafi Sergieja, to może wygrać przez nokaut, ale sądzę, że już poprzedni rywale pokazali braki Grega. Sergiej będzie w stanie wykorzystać swoje atuty i sądzę, że Spivak zakończy tę walkę przed werdyktem sędziowskim, czy to przez poddanie lub T K O. Po ostatnich trzech niezbyt udanych walkach w kategorii średniej Kevin Holland schodzi do kategorii półśredniej. Jego rywalem brazylijski kowboj Alex Oliveira, czyli mamy tu dwóch zawodników, którzy lubią wymianę w stójce. Kevin pięć lat młodszy, mniej rozbity. Brazylijczyk ma naprawdę dobry bilans, jest weteranem U F C, ale już zbliża się do końca kariery. Myślę, że jest tutaj zawodnikiem, który, z którym Kevin Holland może przerwać swoją słabą passę. Zresztą Alex też jest po trzech porażkach z rzędu. Był poddawany przez Shavkata Rakhmonova, Randy'ego Browna i przegrał przez decyzję z Nico Price'em. Nie prezentował się już w tych walkach też najlepiej, jak za dawnych lat. Holland natomiast no, miał trudne walki w kategorii średniej, przegrywał przez decyzję z Derekiem Brunsonem i Marvinem Vettorim. Też była ta niefortunna walka z Kylem Daukasem, gdzie odklepał, ale był no contest, gdyż został naruszony po zderzeniu głowami. Przeciwko Brazylijczykowi ma przewagę warunków fizycznych. Już pomijając stójkę, nie można nie doceniać doświadczenia Kevina Hollanda, który ma już prawie trzydzieści walk zawodowych na koncie. Do tego bardzo dobre zapasy i brazylijskie jiu-jitsu. Wiadomo, że może te zapasy nie wyglądały najlepiej na tle Marvina Vettori i Dereka Brunsona, no ale to są zawodnicy najlepsi w tej materii w kategorii średniej. A na przykład takiego Charlie'ego Ontiverosa to Kevin Holland podniósł i rzucił nim. No, także Amerykanie wydaje mi się tutaj znaczącym faworytem. Myślę, że zakończy tę walkę przed upływem trzech rund. Postawię na wygraną przez nokaut Kevina Hollanda. Bardzo dobre zestawienie czeka nas w kategorii piórkowej. Zmierzą się Edson Barboza i Bryce Mitchell. Długo oczekiwałem kolejnej walki Bryce'a Mitchella. Ten zawodnik już podobał mi się od czasów jego występu w dwudziestym siódmym sezonie Ultimate Fightera. Co prawda przegrał tam w półfinale z późniejszym zwycięzcą Bradem Katoną przez poddanie w trzeciej rundzie duszeniem zza pleców, a widać po Bryce'ie, że jest to zawodnik, który robi duże postępy z walki na walkę. W samej organizacji ma pięć wygranych, bilans bez porażki, gdyż tamta półfinałowa z programu liczy się jako starcie pokazowe. Bryce czterokrotnie wygrywał przez decyzję. Poza tym ma jedno z dwóch poddań przez Twister. Wygrał tak z Mattem Salesem, a próbował tego poddania ponownie w następnej walce, ale nie udało się to z Charlesem Rosą.
Amerykanin, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, uciekał z tej techniki dobrze, mimo że był łapany w nią więcej niż raz. Rywalem Bryce'a Edson Barboza, weteran już poważny U F C, walczy tam od dwa tysiące dziesiątego roku, ponad dwadzieścia pięć walk w organizacji, bilans szesnastu zwycięstw, dziesięciu porażek. Specjalista stójkowy, mm, trenujący w American Top Team na Florydzie. Przez długi czas zawodnik kategorii lekkiej, walczył tam z absolutną czołówką. Ma wygraną nad byłym mistrzem Antonem Pettisem przez decyzję. Zszedł do kategorii piórkowej i ma już, e, w tej nowej dla siebie kategorii cztery walki. Przegrywał przez niejednogłośną decyzję z Danem Ige i w ostatniej walce został znokautowany przez Gigę Chikadze w trzeciej rundzie. Natomiast wygrywał przez decyzję z Makwanem Amirkhanim i znokautował Shane'a Burgosa. Nie sądzę, żeby Bryce chciał się mierzyć z Edsonem w stójce. Myślę, że będzie tutaj dużo prób obaleń i sądzę, że to się powiedzie. Myślę, że Bryce Mitchell miał w ostatniej walce ciężką przeprawę z Andre Filim i sądzę, że tutaj, e, zobaczymy dużo poprawy z jego strony. Edson właśnie z tymi zawodnikami miał największe kłopoty, którzy byli w stanie go sprowadzać do parteru i tam, e, traktować ciosami lub próbować poddań. Dlatego myślę, że tutaj zobaczymy dominującą postawę Bryce'a Mitchella. Postawię na jego wygraną przez decyzję sędziowską. Dwa tygodnie temu mówiłem o przełożonej walce wieczoru, która miała odbyć się na tej gali, czyli między Rafaelem dos Anjosem a Rafaelem Fiziewem. Ostatecznie jednak Fiziew ponownie wypadł z tej walki. Wcześniej były to problemy z wizą, teraz pozytywny wynik testu na COVID. Niecały tydzień przed galą zaczęto szukać zastępstwa i teraz oficjalnie mamy walkę w umownym limicie sto sześćdziesiąt funtów. Rafael dos Anjos podejmie Renato Moicano. Chociaż tutaj zaznaczę, że do walki z Rafaelem zgłaszał się Islam Makaczew, który to dopiero co zawalczył w walce wieczoru poprzedniej gali U F C, a pod koniec zeszłego roku miał zaplanowaną walkę z Brazylijczykiem, z której jednak dos Anjos się wycofał przez kontuzję. Makaczew zaproponował starcie w limicie kategorii półśredniej. Ostatecznie dos Anjos na to przystał, ale widocznie, e, teamy się nie dogadały. Coś tam za kulisami się zadziało i nie mamy tego starcia, jest walka z Renato Moicano. A młodszy z Brazylijczyków też nie ma długiej przerwy. Walczył na początku lutego na poprzedniej numerowanej gali U F C.
Wygrał przez poddanie zza pleców duszeniem z Aleksandrem Hernandezem, chociaż w pierwszej rundzie miał trochę kłopotów ze stójką rywala, ale Moicano to, jak wiadomo, specjalista brazylijskiego jiu-jitsu. Występował wcześniej w kategorii piórkowej U F C, walczył tam z czołówką dywizji. W walce z byłym mistrzem kategorii lekkiej U F C Rafaelem dos Anjosem ma szansę wskoczyć do czołówki kategorii lekkiej. Wielka szansa, ale to będzie trudne zadanie. Przede wszystkim z Rafaelem bardzo trudno wygrać przed czasem. W swojej długiej karierze przed czasem przegrał tylko trzykrotnie, a ostatni raz, kiedy walczył w obronie pasa mistrzowskiego z Eddiem Alvarezem. Znowuż nie sądzę, żeby Moicano miał na tyle dobrą stójkę i umiejętności tam, żeby znokautować dos Anjosa. Jeśli już będzie szukał poddania, w końcu jest ekspertem czarnym pasem brazylijskiego jiu-jitsu wysokiej klasy. Jednak szczerze mówiąc, to też nie wydaje mi się aż tak prawdopodobne. Bardziej niż knockout, ale wciąż nie daje temu dużych szans. Myślę, że dos Anjos będzie lepiej przygotowany do tego pojedynku. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że rywal bierze walkę w zastępstwie pięć dni przed galą. Do tego Renato nie słynie z żelaznej kondycji, wręcz przeciwnie do Rafaela. Dołóżmy do tego fakt, że walka jest zakontraktowana na pięć rund i tutaj wydaje mi się, że działa to bardzo na korzyść dos Anjosa. Może mieć kłopoty w pierwszej, drugiej rundzie jeszcze, ale myślę, że w późniejszych już dos Anjos będzie dominował i postawię na wyraźną wygraną na kartach punktowych Rafaela dos Anjosa. Zostaje main event gali, starcie na szczycie kategorii półśredniej, dwóch byłych pretendentów do mistrzowskiego pasa. Pojedynek z dużym bagażem emocjonalnym między dwoma byłymi sparring partnerami, kolegami z klubu, obecnie skłóconymi Colbym Covingtonem i Jorge Masvidalem. Obaj dosyć niedawno dwukrotnie mierzyli się z mistrzem kategorii półśredniej Kamaru Usmanem. Dwukrotnie wychodzili z tych starć jako przegrani. Jednak ich postawy w tych starciach tutaj wskazują na to, że to Colby Covington jest faworytem w tej walce, chociaż jest to zupełnie inne zestawienie. No, szczególnie dla Covingtona. Masvidal jest zupełnie innym przeciwnikiem niż Kamaru Usman. Z drugiej strony to wygląda trochę inaczej. Bardziej to właśnie Covington przypomina stylem walki Usmana, gdyż zarówno Colby, jak i Kamaru są bardzo mocnymi zapaśnikami. Z tym, że nigeryjski mistrz zdecydowanie bardziej imponuje tutaj warunkami fizycznymi i swoją atletycznością w porównaniu do Amerykanina. Natomiast Masvidal to jest striker. Swoją przygodę ze sztukami walki zaczynał od walk ulicznych na gołe pięści. Na YouTubie są nagrania z walk w ogródku Kimbo Slice'a, młodego Jorge Masvidala. No ale od tego minęło bardzo dużo czasu. Za rok Masvidal będzie miał już dwadzieścia lat od zawodowego debiutu w M M A. Ma już na koncie pięćdziesiąt pojedynków w tej formule, czyli ponad dwa razy więcej od Covingtona. No jednak jeśli spojrzymy w bilans Masvidala, to zobaczymy, że poza strikerami, z którymi sobie nie poradził, przegrywał głównie z zapaśnikami, którzy byli w stanie zdominować go w parterze. Jak weźmiemy na warsztat jego walki z Kamaru Usmanem, no to w pierwszej tłumaczył się, że brał walkę z krótkim wyprzedzeniem, no ale przez pięć rund był tłamszony przez Usmana. Chociaż nie dał sobie zrobić większej krzywdy, to przegrał wszystkie pięć rund. Natomiast rewanż wypadł jeszcze gorzej, gdyż nadział się na kontrę prawym krzyżowym i został znokautowany w drugiej rundzie starcia. Colby Covington w swojej karierze przegrywał tylko trzykrotnie. Pod koniec dwa tysiące piętnastego roku został poddany gilotyną przez Warleya Alvesa, a pozostałe dwie porażki ma z Kamaru Usmanem. I tutaj trzeba zaznaczyć, że z mistrzem dał dwie bardzo wyrównane walki i myślę, że wciąż można go uważać za najgroźniejszego pretendenta do pasa mistrzowskiego tej kategorii. W pierwszej walce z Kamaru Usmanem Colby dał dosyć wyrównane starcie, chociaż ostatecznie to Usman przeważył, zranił Colby'ego Covingtona ciosem w szczękę, a sędzia przerwał starcie w piątej rundzie, kiedy Usman zadawał ciosy w parterze. Druga walka w moim odczuciu była zdecydowanie bardziej wyrównana. Obaj naruszali się ciosami. Najpierw Usman Colby'ego, w późniejszych rundach to Covington sprawił duże kłopoty Usmanowi. Ostatecznie sędziowie wytypowali jako zwycięzcę tego starcia Usmana, chociaż przyznam szczerze, że ja punktowałem tę walkę dla Colby'ego Covingtona. Teraz, kiedy dochodzi do walki z Masvidalem, to w moim odczuciu nie widzę innej drogi do zwycięstwa dla Jorge niż znokautowanie Covingtona, co nie jest wcale proste. Wygrać na punkty będzie bardzo ciężko, a na poddanie też raczej mała szansa. W drugą stronę, no to Colby Covington nie ma tak dużej siły ciosu jak Usman. Zakończeń walk przez nokaut lub T K O w jego wykonaniu jest niewiele. Większość zawodników pokonywał przez decyzje sędziowskie. Ma fantastyczną kondycję, świetne zapasy i sądzę, że plan na walkę będzie właśnie, żeby w tej płaszczyźnie zajechać Masvidala, wymęczyć i poobijać go przez pięć rund. Myślę, że to najbardziej prawdopodobny scenariusz tej walki i postawię na wygraną Colby'ego Covingtona przez decyzję sędziowską.
To by było na tyle. Gala U F C dwieście siedemdziesiąt dwa Covington versus Masvidal w nocy, w niedzielę, soboty na niedzielę w nocy, ale od niedzieli, od północy gala. E, karta wstępna na Fight Passie, karta główna na kanałach sportowych Polsatu, transmisja od godziny czwartej. Chociaż wydaje mi się, że powinni pokazać, e, walkę Michała Oleksiejczuka. No nie wiem, zobaczymy. Zachęcam do komentowania. Jeśli podobał Wam się materiał wideo, polubcie go, zasubskrybujcie kanał. Ja się żegnam, do usłyszenia.